Dostałem pytanie, jak zrobić takie oto narzędzie, czyli łyżko-widelec. I już śpieszę z wyjaśnieniem. Na samym początku musimy wybrać drzewo. Najlepszy będzie miękki gatunek drzewa, bo będzie łatwy w obróbce. Miękkim gatunkiem będzie lipa, brzoza lub wierzba. Ja do swojego łyżkowidelca, którego teraz wykonam, wybiorę brzozę, bo jest akurat dostępna w tym rejonie, w którym się znajduję. I z takiego kawałka, jak tu widzicie, wyrzeźbimy zaraz łyżko-widelec. Jak to zrobimy, już Wam pokazuję co dalej. Teraz należy przebatonować nasz kawałek drzewa mniej więcej w takiej odległości. Musi zostać większa połowa. Oczywiście nie ma mniejszej bądź większej połowy, ale tak się mówi. Taki skrawek ma nam zostać. I teraz tutaj na tej części sobie wyrysujemy nasz łyżkowidelec i będziemy go rzeźbić. I teraz rysujemy sobie mniej więcej, jak chcielibyśmy, żeby ten łyżkowidelec wyglądał. Teraz będziemy starać się to wszystko wydłubać, tak żeby zostało samo czarne mniej więcej i powstanie nam łyżkowidelec z takiego kawałka drewna. Przypominam, że to brzoza. Zaczynamy dłubać. Pamiętajcie, że przy tego typu pracach należy mieć rękawiczki, żeby sobie nie zrobić krzywdy w palce i uważać też na to, żeby nam się nóż nie ześliznął i żebyśmy gdzieś w nogę nie zahaczyli, i robić wszystko delikatnie i pomału. I tak po około 4-5 godzinach dłubania, rzeźbienia udało się zrobić łyżko-widelec. Do zrobienia tego łyżko-widelca użyłem takich narzędzi. Oczywiście można byłoby jeszcze użyć jakiegoś papieru ściernego, troszeczkę ją jeszcze dopieścić, ale finalnie wygląda ona w ten sposób.